Witam, nazywam się Wiktor Nadrzewa i jestem studentem zarządzania i inżynierii produkcji. To, co widzieliście przed chwilą, to byłem ja próbujący <laughs> przeżyć. Jednak udało mi się. A to przedstawienie zrobiliśmy w ramach zajęć kształtowania własnej kreatywności i osobistego rozwoju, prowadzone przez panią magister Iwonę Radwan-Sado.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Wiele dorosłych, gdy mówi o kreatywności, twierdzi, że zagubili ją już dawno temu. I jest jej dobrze bez niej. Czy jest to naprawdę aż tak ważne?
To nieprawda i nie wierzę w to, że dorośli zagubili swoją kreatywność, ponieważ kreatywność to jest takie narzędzie i taka umiejętność, która towarzyszy nam właściwie przez całe życie, bo to z kreatywności powstają wszelkie pomysły na realizację swoich marzeń, planów i to zarówno w życiu prywatnym, jak i w życiu zawodowym. Dlatego specjalnie tak wcześnie ruszamy z wyszukiwaniem, z wydobywaniem i przede wszystkim z poszukiwaniem narzędzi, aby tą kreatywność rozwijać. No i dlatego bawimy się tutaj, bo to trochę wygląda na zabawę, mimo że mm, posługujemy się już z góry przyjętymi w świecie sposobami wydobywania kreatywności z młodych ludzi.
Skąd bierze Pani motywację, by prowadzić te zajęcia i poświęcać się w znacznej, w znacznej mierze nam, studentom?
Od razu muszę zaprzeczyć i w ogóle tutaj zaprotestować. Ja się w ogóle nie poświęcam. Ja się świetnie bawię. Ja przede wszystkim realizuję, śmieję się i dobrze o tym wiesz, śmieję się, że mam misję. Wiem dobrze, jak czerpać, gdzie czerpać i, i jaką daje satysfakcję ten moment takiego pomysłowego Dobromira, kiedy się rano budzisz, mam pomysł, mam to coś, więc to nie jest poświęcenie. Staramy się wspólnie, mając bardzo trudne tematy, bo to, co Państwo widzicie w tych wszystkich naszych przedstawieniach, które Państwu przedstawiamy, to nie są takie wymyślone, banalne historie. One oczywiście opierają się o bardzo naukowe tematy, trudne tematy i takie tematy z misją. Natomiast zadaniem studentów na zajęciach jest wykreowanie spektaklu em, ciekawego, z przesłaniem. Przesłanie, które każdy, kto ogląda to e, przedstawienie, będzie mógł chwilę nad tym się zastanowić, pomyśleć, a że to jest w formie lekkiej i przyjemnej, no to wydaje mi się, że tylko jest plusem.
Zdecydowanie tak. Dlaczego akurat teatr? Dlaczego nie malowanie?
Dlaczego teatr, a nie malowanie? Ponieważ teatr to jest zabawa grupowa. Oczywiście są monodramy i można e, samemu występować, ale to zostawiam sobie na wystąpienia publiczne, które zresztą realizujemy w kolejnym roku i to już jest wtedy praca indywidualna. Dzielimy się na role. To jest zresztą jeden, jakby jedno z zadań, że jest grupa, jest szef grupy, czyli reżyser, częściowo, bo reżyserują wszyscy, każdy musi mieć pomysł na siebie, na swoją rolę. Wymyślamy od wyglądu postaci wręcz do tego, co postać mówi. No więc co jak nie teatr daje nam tą możliwość. Um, pewnie, że moglibyśmy musicale tworzyć i śpiewać, no ale tutaj już są potrzebne inne umiejętności. E, już i tak, prawda, palcami nas pokazują, że my tutaj śpiewamy i tańczymy na tych zajęciach. Tak, proszę Państwa, śpiewamy i tańczymy, ale w bardzo słusznym um, celu i z bardzo ważną misją, żeby przedstawić fajnie, kreatywnie nasze życie, nasze pomysły, no i żeby ruszyć to, co mamy w środku.
Czy jest Pani zadowolona z tych końcowych rezultatów, jakie mogła Pani zobaczyć?
E, oczywiście, że jestem zadowolona. No, piątki świadczą o tym, że zdaliście celująco. E, I bardzo jestem dumna z tych pomysłów, zaskoczona bardzo często, co jest tym fajnym elementem. No ale przede wszystkim jestem też e, dumna z Was, że pokazaliśmy to szerokiej publiczności e, i mieliśmy zacnych gości, bo gościliśmy e, głównego dziekana profesora Marka Dudka, który, e, jak wiesz i jesteś świadkiem, a Państwo to zobaczycie, obiecał, że w przyszłym roku już e, szersze grono będzie mogło oglądać no, ciężką Waszą pracę. Tak, ja jestem zadowolona, ponieważ to jest pierwszy oczywiście krok, więc nie mogę powiedzieć, że to jest koniec pracy. Na pewno te zajęcia gdzieś uświadamiają dopiero studentom, że coś mogą zrobić i że no, muszą sobie po prostu tylko zaufać. Ale musimy do tego wniosku dojść, że tak, dużo mamy do zrobienia, dużo tych szuflad kreatywności musimy jeszcze uzupełnić na wielu płaszczyznach i na wielu polach, a potem jak będziemy mieli z czego czerpać, czyli będziemy mieli ten zasób wiedzy i możliwości duży, no to będziemy mieli pomysły.
Cóż, z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że jest to świetna zabawa. Także ja Was serdecznie zapraszam w przyszłym roku na zajęcia kreatywności pani magister Iwony Radwan-Sado. I cóż, fajnie zobaczyć było, <laughs> jak tak naprawdę konfrontujemy się z ogromnymi problemami, jakie pani Iwona nam zaprezentowała.
A ja jeszcze na koniec powiem, że to nie jest tylko świetna zabawa, ale jednocześnie fantastyczna nauka kreatywności w sposób ciekawy, interesujący, mam nadzieję. Przynajmniej świadek tak twierdzi. Dziękujemy Was i zapraszamy. Oglądajcie!